Witam serdecznie kolegów i koleżanki hodowców, hodowczynie, wszystkich widzów mojego kanału. Chcę tu zaprezentować samiczkę. Samiczka lotowana i z ostatniego lotu przyszła w takim stanie. O, tutaj ktoś ją łapał. Chyba udało mu się złapać, bo ogon cały wyrwany. A to raczej jest wyrwane, tu się już to goi, bo przyszła parę dni temu. Ale musiała być łapana gdzieś tam ręką. Podejrzewam, że sama nie weszła, tylko ktoś złapał za ogon i całe wyrwał. Wyrwał ogon, a o, co się stało z obrączką? Nie wiem, czy uda mi się to zbliżyć. Ta obrączka w ogóle się nie kręci. Obrączka została zgnieciona chyba kombinerkami, wzięta, ściśnięta. O. Oj, w tak perspektywie. O, ktoś jej zgniótł obrączkę. Powiem, gołąbkom się stara człowiek pomagać. Jest dużo dobrych hodowców. Ostatnio wrócił mi gołąbek, którego pani w Czechach <clears throat> przetrzymywała z 2 tygodnie. Pojechała o 2 w nocy, żeby go wysłać do większego miasta. Przyjechał do Karwiny, kolega pojechał do Karwiny, podwiózł mi go do Petrwalda, odwiedziłem go i odzyskałem tego swojego gołąbka. Hodowcy z Nysy, też roczniaka mi tam odkarmił, wypuścił. Kolejny też za Wrocławiem, hodowcy jedni dbają. Ja też wypuściłem z Lubaczowa chyba, czy Lubartowa, hodowcy. Przygotowałem gołąbka, samiczkę, przepiękna była. Wypuściłem ją, okazało się, że super lotniczka, do tego lotu miała 8 na 8, zanim się zgubiła, doleciała. Mi przywiózł gołąbka, też u ludzi trafiły. Kolega Mariusz Bobowicz się zaopiekował, podwiózł do Sosnowca, wypuścił. No a tu takie chamstwo, jedni o zginają obrączki. Fajna lotniczka, to jest kombinerkami ściśnięte.
No 7 miałem zrobione w tym roku. W zeszłym roku 10.
No i w zeszłym roku miała samiczka 10 konkursów, a teraz jest zgnieciona obrączka. Nie wiem, czy i to na nogę nie ucisko.
Nie, to się chyba musiał kombinerki pokombinerki.
To trzeba chyba rozszerzyć.
Musiałby poszukać jakiś kleszczyki albo coś.
Czekaj, kleszczyki to pęknie całe to od środka.
Od środka taki to się ta ulica wyciąga, bo mu.